Cześć, ja mam na imię Ola
A ja Rafał.
i zrecenzujemy dla Was buta trailowego Nike Pegasus Trail 3. Jeśli chodzi o techniczne aspekty tego buta, to w Nike Pegasus Trail 3 mamy drop 9,5 mm. Dla niektórych może to być dosyć duży drop w przypadku butów terenowych, natomiast mi ten drop bardzo pasuje.
Pozytywem w tych butach jest przede wszystkim dla mnie, biegacza, który dosyć mocno sznuruje buty, dosyć mięsisty język, dzięki któremu możemy mocno, pewnie związać nogę w bucie.
Język ten jest troszeczkę zmieniony versus model Trail 2, ponieważ w poprzedniku język był dosyć cieniutki, natomiast tutaj on ma więcej wypełnienia. No i tak, zdecydowanie ten język fajniej opatula stopę i sprawia, że ten but lepiej dopasowuje się do nogi.
Ja posiadam dosyć szeroką stopę i to jest idealny but na moją stopę z gamy butów Nike. To jest chyba moim zdaniem najszerszy but, dzięki czemu nawet przy długich dystansach, kiedy noga już puchnie, nie czuć małego czy dużego palca, bo ta szerokość tutaj pozwala nam na zachowanie dosyć dużego komfortu dla stopy.
Tak, można powiedzieć, że Nike Pegasus Trail 3 to są buty, właśnie jedne z szerszych butów Nike'a i nadają się też na szeroką stopę. Nike lubi robić wąskie buty, które nie zawsze będą pasowały biegaczom o szerokiej stopie, natomiast ten but nada się spokojnie dla takiego biegacza.
Cholewka buta jest zbudowana z siateczki w górnej części, która dosyć mocno odprowadza wilgoć. Natomiast takim minusem jest taka dodatkowa skarpeta, która przy wysokiej temperaturze, przy powyżej 30 stopniach i w słońcu jednak sprawia, że ta noga się troszkę poci.
Buty Pegasus Nike Trail 3 posiadają takie wzmocnienie w przodostopiu. Oprócz tego, że fajnie wygląda, <laughs> jeśli chodzi o design, to celem tego wzmocnienia jest ochrona palców, przede wszystkim na zbiegach, właśnie w terenie. Jeżeli chodzi o buty Nike Pegasus Trail 3 versus ich poprzedni model, mamy troszeczkę zmienione wiązanie. Tutaj to wiązanie jest na całej szerokości wzmocnione, natomiast w poprzednim modelu mieliśmy po prostu takie delikatniejsze szlufeczki, więc myślę, że ten but po prostu będzie bardziej wytrzymały.
Zapiętek w tych butach jest dosyć ostro zakończony. U niektórych może to powodować drażnienie Achillesa. Natomiast ja miałem wrażenie, że przez to lepiej but trzyma. Za zapiętkiem mamy pętelkę, która umożliwia nam łatwiejsze, sprawniejsze założenie buta na nogę.
Ten zapiętek w ogóle jest troszeczkę zmieniony versus model Trail 2, ponieważ w modelu drugim, poprzedniku, mieliśmy tutaj taki Kołnierzyk materiałowy. Ja osobiście bardzo lubiłam ten kołnierzyk, dlatego że przy zbiegach na jakimś stromszym terenie właśnie ten zapiętek się nie wbijał w Achillesa, natomiast on jest tutaj w tym modelu Trail 3, jest dosyć grubo wypełniony tutaj, więc fajnie opatula stopę.
Przy pierwszym założeniu na nogę może być wrażenie, że gdzieś może uciskać, może gdzieś ocierać. Natomiast po drugim, trzecim bieganiu ten but jakby dopasowywał się do naszej stopy.
Nike Trail 3 to jest but bardzo uniwersalny, jest też butem przeznaczonym i do długich wybiegań, i do biegań w terenie, ale też dla takich osób, które na przykład mają kilka kilometrów asfaltu, zanim dobiegną sobie do lasu. Jest to za sprawą przede wszystkim tej pianki, która jest zastosowana w tym bucie. To jest pianka Nike React. Powiem szczerze, że ta pianka, jakby pierwsze odczucie, jakie ja miałam, kiedy zakładałam te buty, to było takie opatulenie. Stopa, miałam wrażenie, że jest jak na poduszce. Jest naprawdę miękka i bardzo przyjemna w odczuciu.
Pianka Nike React jest w tylnej części buta, ale co ciekawe również pod przodostopiem, dzięki czemu nie odczuwamy nierówności terenu. Na suchym, dosyć twardym podłożu, w terenie takim leśnym, czujemy się, jakbyśmy biegli po asfalcie, dzięki temu, że ta pianka tłumi nam wszystkie nierówności, ale dzięki również podeszwie, która dzięki tym klockom zrobionym na kształt opony w rowerze pozwala nam zachować dużą przyczepność.
Jeśli chodzi jeszcze o podeszwę tego buta, to możecie zauważyć, że tutaj cała podeszwa pod piętą i tył buta jest jakby wydłużony, więc ten but jest bardzo stabilny, jeśli chodzi o zbiegi. Przez to właśnie, że on jest tutaj szeroki, w szczególności dla osób, które zbiegają lub biegają w ogóle z pięty. But Nike Pegasus Trail 3 to jest bardzo uniwersalny but w mojej opinii. To jest but, który się nadaje zarówno właśnie w teren, na ścieżki szutrowe, utwardzone, na ścieżki leśne, też w góry, natomiast uważam, że powinno się go używać raczej w suchych warunkach pogodowych.
Dzięki temu, że te klocki nie są zbyt wysokie, ten but doskonale sprawuje się również na asfalcie, co jest takim niezaprzeczalnym plusem tego buta i jeszcze raz warto wspomnieć, wyrazić to dużymi literami, że to jest but uniwersalny. W naszej miejscowości, gdzie mieszkamy, mamy jakieś 4 do 5 kilometrów do biegu asfaltową drogą do miejsc, gdzie możemy pobiegać w terenie na nieutwardzonej nawierzchni i myślę, że ten but tam się będzie sprawdzał doskonale.
Jest jeden aspekt, jeśli chodzi o tego buta, nad którym albo Nike powinien popracować, albo po prostu nie nadaje się on w Dla takich osób biegających w terenie. Przede wszystkim chodzi o to, że podeszwa buta nie do końca trzyma na mokrej nawierzchni. W szczególności jeśli chodzi o kamienie, but się wręcz powiedziałabym ślizga, więc jeżeli ktoś po prostu tego buta sobie zakupi i chce biegać w takich trudnych warunkach pogodowych, no to po prostu musi być ostrożny. Natomiast no, przez to właśnie, że jest uniwersalny, że ma te niskie klocki, to on nie do końca będzie trzymał na mokrej nawierzchni.
Wyjmując buta z pudełka, mamy wrażenie, że on sporo waży. <laughs> Może dlatego, że mój rozmiar jest trochę większy niż twój. Natomiast jak już zakłada się go na nogę i już w czasie biegu w ogóle to nie przeszkadza. Nie jest to rasowa startówka na pewno. Ja będę go używał do długich wybiegań, do biegów rekreacyjnych, ale również takich regeneracyjnych na miękkim podłożu. I do tego myślę, że będzie idealny.
Jeśli chodzi w ogóle też o ten model buta, ja osobiście uwielbiam chodzić w nim w lato po górach. Bardzo mi on pasuje właśnie przez to, że fajnie leży, fajnie <clears throat> dopasowuje się do stopy. Przez to właśnie, że ta podeszwa jest szersza pod spodem, on naprawdę nadaje się też fajnie do chodzenia. Jeżeli ktoś po prostu chce mieć taki uniwersalny but, w którym sobie może i pobiegać, i pobiegać właśnie na asfalcie, na ścieżkach leśnych, ale też go sobie założyć nawet do casualowego chodzenia, to uważam, że to jest naprawdę fantastyczny model, no właśnie za sprawą tej swojego designu i wygody. Nike Pegasus Trail 3 to jest tak naprawdę trailowa wersja ulubionego i flagowego buta marki Nike Pegasusa. Jeśli chodzi też o ten model buta, to moim zdaniem takim dużym plusem jest stosunek jakości do ceny, bo buty są bardzo wytrzymałe. Ja osobiście też posiadam model poprzedni i no, wygląda prawie jak nowy, a przebiegałam w nim praktycznie rok. Podsumowując, dla kogo są te buty? Dla osób o szerokiej stopie.
Przede wszystkim dla biegaczy i asfaltowych, ale takich, którzy lubią wjechać sobie w teren.
Bardzo uniwersalny model, dobra amortyzacja, wytrzymały, ma fajny design. To był Nike Pegasus Trail 3.